Żeby nie ten czujnik, to by pewnie bym z panem nie rozmawiał. A tak bym już był tam między tymi, nie? Na górze. Komin się rozszczelnił przez luft wentylacyjny. Do domu dawał po prostu czad. I zaczął działać czujnik. Bo ja przyjechałem z pracy, spałem, kolega usłyszał, przyszedł, mnie obudził. Wezwaliśmy straż pożarną. Już zagrożenie kazali wyjść z domu, otworzyć okna i nawet zabrać psa.
Uruchomiła się na jednym z naszych budynków na Lipowcu czujka czadu, gdyż zostało wykryte po prostu wydobycie z jednego z kominów. Powstało to po rozpaleniu jednego z pieców. Okazało się, że po prostu jest nieszczelność w kominie. Całe szczęście, że czujka czadu była zamontowana, gdyż dym się nie wydobywał, a jedynie czad, co było raczej taką niespotykaną sytuacją. Gdyby mieszkańcy nie mieli zamontowanych czujek czadu, mogłoby dojść do tragedii.
Naprawdę to jest fantastyczne, że udało się je zamontować w lokalach, które posiadają piece. To było kilkaset czujek, więc to zdarzenie pokazało, że warto było wydać te kilkadziesiąt tysięcy złotych po to, żeby uratować ludzi, żeby być pewnym, że ta czujka zadziała. To działa na korzyść ich bezpieczeństwa.
Czujnik dymu i czujnik czadu powinien być w każdym domu, w każdym mieszkaniu, gdzie występuje trzon kuchenny, piec na drewno, na węgiel czy na pelet. To po prostu ratuje życie.